Hej, to ja Sabinka. Zapraszam do wielkiego konkursu w Movie Star Planet, w którym główną nagrodą jest roczny Star V I P, a na głównej nagrodzie nie koniec. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to oglądajcie dalej. Pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, żeby wziąć udział w konkursie, jest zasubskrybowanie moich kanałów Świat według Sabinki i Gry Sabinki. Aby nie ominęły Was żadne ważne sprawy, najlepiej kliknijcie dzwoneczek. Pamiętajcie o obu kanałach. A teraz o konkursie. Konkurs polega na rozwiązywaniu zadań, które zobaczycie na końcu tego filmu, ale też innych zadań pokazywanych na moich kanałach Świat według Sabinki i Gry Sabinki. Zadania pojawiają się też na live'ach, więc oglądajcie je i angażujcie się na czatach. Za każde zadanie można otrzymać punkty, które są sumowane i pojawiają się na moich live'ach, ale też na moich profilach na Facebooku i na Instagramie. Zachęcam do zapoznania się ze mną na Snapchacie i we wszystkich tych miejscach mogą się pojawić podpowiedzi do zadań. Osoba, która zbierze najwięcej punktów, otrzyma rocznego Star V I P-a w M S P. Przewidujemy także nagrody za drugie i trzecie miejsce oraz nagrody pocieszenia. Osoba, która będzie druga, otrzyma Star V I P-a na trzy miesiące. Osoba, która będzie trzecia, otrzyma Star V I P-a w M S P na jeden miesiąc. Jeżeli ten film obejrzy minimum trzydzieści tysięcy osób, a film zdobędzie dwa tysiące łapek w górę, to rozlosujemy również pomiędzy subskrybentami moich obu kanałów Świat według Sabinki i Gry Sabinki trzy nagrody Star V I P M S P na tydzień. Bardzo ważne, oglądajcie filmy na moim kanale, gdyż duża część pytań dotyczyć będzie właśnie tych filmów. Subskrybujcie moje oba kanały, Świat według Sabinki i Gry Sabinki. Polecaj, i polecajcie znajomym. Subskrybujcie mój kanał Świat według Sabinki i Gry Sabinki, który się znajduje na YouTubie. I bye bye!